Słucham.
Dzień dobry. Ma pani trochę krwi pożyczyć? Do kaszanki brakło.
Słucham.
To już do końca. No, bo dzisiaj robimy sobie do jedzenia, to jest mamuci ozorek. Dzisiaj znowu psujemy żywność. Tak. A ty po co otwierałaś? To trzeba było tylko strzykawką. Sos własny. Tak. Tak. A to jest drugi składnik, żeby nie czuć, że coś jest nie tak.